Jak ja jestem na więzieniu na dachu.
Idź strefę, idź strefę. Oskar.
Rychu, ale zeskocz, zeskocz po mnie.
Idę, idę, idę. Nie, nie, nie zdążę.
Dasz radę. O!
A.
No. Nawet jakbym cię kurwa zaczął podnosić, to...
Kurw.
Ja pierdolę.
A teraz na babci się chyba sklep otworzy.
Jeszcze pięciu jest. Nie masz więcej.
No.
Próbuj ten sklep, kurwa, może.
No. Co, zamknięty dalej?
Otworzył się chuj?
Nie, jeszcze nie. Bo tak.
Nie, on się nie otworzy.
Otworzył się, się świeci na zielono, wiesz?
Mhm. No try.
Dawaj od razu. Dzięki. Dzięki, Ryszard. No kurwa, jakaś tu kurwa była na dachu. Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Ja leżę tutaj w domku, kurwa. Już zginę chyba. Chyba że skoczysz na mnie.
Ja jestem w powietrzu, nic ja.
Nie, nie zdążę. Ale mam cztery sejf.
A na sklep na babcię możesz walić, game nas kupić.
Gdzie jak oni tutaj, kurde?
Sam, sam tu.
Coś ty zrobił. Self tam leżał.
Skrzynka, skrzynka chyba za tobą. Za tobą skrzynka jest chyba. Patrz.
I self.
No już to są.
Ta, czer ta czerwona, ta czerwona. Urządzenie.
Self, self.
No oni jeszcze chuje w strefie siedzą, kurwa. A co ty pierdolisz, że się sklep otwiera?
<laughs> Ale jaja. <laughs> Ale... O cię chuju.
Ty patrz, dymu nie widać.
Co robimy, Rychu?
Co, wygrywamy to, nie?
No, no wy sami jesteście. Już nie ma, nie miałem nic w kasy.
Jeszcze jeden z tym ci wypadł. Po lewej. Aha. Nie, nie. Skrzynkę wyrzuć sobie i przygotuj.
Patrz.
Jeszcze jedna skrzynka jest. O, game jeszcze się odrodził. <laughs> O cię chuj.
Ja. Już jebło. Skrzynię rzucam od razu. Ja leżę znowu.
Ej, skrzynkę tu rzucił. Oznacz mu.
A, mamy to, kurwa, nie wierzę, ty.
<laughs>
<laughs>
Ale kurwa, dobre. <laughs>
<laughs>